Hej, hej, z tej strony Agnieszka z Oplotki. W tej serii zapraszam Cię na garść informacji o technice punch needle. Jakie narzędzia, jakie materiały, jak w ogóle zacząć pracę z tą techniką.
Kolejny materiał, z którym eksperymentowałam, to tiul. Chciałam poszukać takiego materiału, który byłby choćby częściowo półprzezroczysty albo przezroczysty i przyznam, że miałam nadzieję, że jeżeli będę wbijać <laughs> nasze, nasze igły właśnie w takie dziurki, to będę w stanie w jakiś taki efekt właśnie tej pracy naniesionej na tiul i w miarę półprzezroczystego tła uzyskać. Niestety, nie wiem, czy to widzisz, już tutaj widać, że rzeczywiście igły niszczą taki tiul. On nie rozciąga się podczas pracy, a raczej zostaje przerwany. O, widzisz? Zostaje przerwany podczas pracy igłą. Niestety sprawia to, że taka praca no, nie wygląda estetycznie, ale też po prostu taki materiał e, no, nie współpracuje. Jest bardzo trudno. Nawet kiedy pracowałam tą małą igłą i teoretycznie powinno się udać, tak, zauważę, niektóre oczka zostawały, to problemem jednak było to, że bardzo często przy szybszej pracy znowu uszkodzeniu ulegał ten materiał lub nie zawsze nitka po prostu zostawała na swoim miejscu, czyli po prostu ten materiał nie trzymał naszych pętelek tak jak powinien. I zauważ tutaj, kiedy wyciągnęłam to oczko, już jest uszkodzone, więc rzeczywiście nie do końca ten materiał się sprawdza. Może sprawdziłby się tiul, który jest troszeczkę bardziej elastyczny. Ja tutaj eksperymentowałam z różnymi rodzajami, nawet używałam jakichś starych firanek, tak? Drobniejsze oczka, bardziej rozszerzone oczka. Niestety minusem jest to, że nawet jeżeli ten materiał jest dosyć elastyczny i nie ulega zniszczeniu w momencie wbijania igły, to niestety nie trzyma naszych pętelek. Może uda Ci się znaleźć tiul, który troszeczkę bardziej współpracuje z igłą. U mnie niestety nie sprawił się. Przy grubych pozostawały dziury, więc praca była bardzo nieestetyczna. Przy cienkich igłach nie trzymał po prostu pętelek, nie trzymał nitki, więc niestety z tiulem nie wychodziło.